Statystycznie rzecz ujmując, dziewięćdziesiąt procent ze słuchaczy tego odcinka jest praworęcznych. Pozostałe dziesięć procent jest leworęcznych lub w niewielkim stopniu oburęcznych. Odpowiedź na odwieczne pytanie, dlaczego tak wiele osób jest praworęcznych, a nie leworęcznych lub oburęcznych, dlaczego istnieje ta nierównowaga, postaram się znaleźć w dzisiejszym odcinku podcastu WszystkoWszędzie. Zapraszam. Kwestia dominacji jednej ręki jest naprawdę dziwna. Gdyby dominacja była całkowicie przypadkowa, istniałby podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pomiędzy osoby prawo- i leworęczne. To miałoby sens. To byłoby jak selekcja płci w momencie poczęcia. Płeć każdego z nas jest determinowana w sposób dosyć losowy w momencie poczęcia. Gdyby dominacja jednej ręki wynosiła sto procent, to też miałoby sens. Wszyscy ludzie mają oczy, nos, stopy. Gdyby wszyscy mieli taką samą dominację jednej ręki, byłoby to po prostu część ewolucji, która doprowadziłaby do ukształtowania człowieka. Na potrzeby tego odcinka po prostu pominę ludzi, którzy są oburęczni lub mieszani. Mogą być oni zaliczani do każdej z tych grup. Osoby oburęczne mogą równie dobrze używać obu rąk, a osoby o mieszanych rękach używają jednej ręki do jednych czynności, a drugiej do innych rzeczy. Jednak liczby tych osób są na tyle małe, że tą kwestią należałoby się zająć w dalszej kolejności. Pierwszym zaskoczeniem jest, że odsetek populacji prawo- i leworęcznej nie jest jednakowo ustalony. Są szacunki, które mówią, że dziewięćdziesiąt pięć procent jest praworęcznych, ale i takie, które mówią, że zaledwie siedemdziesiąt procent ludzi jest praworęcznych, co wydaje się bardzo szerokim zakresem, biorąc pod uwagę, że możemy to łatwo sprawdzić. Zbierzmy kilka faktów, które znamy w kwestii prawo- i leworęczności. Po pierwsze, dominacja prawej ręki sięga bardzo dawnych czasów. Ślady nacięć i zużycia na kamiennych narzędziach wskazują, że większość ludzi była praworęczna już w prahistorii. Także starcie zębów Homo habilis wskazuje, że gdy coś przeżuwali, wkładali sobie pokarm do ust prawą ręką. Ponadto, gdy znaleziono pełne szkielety ludzi lub przodków, prawa ręka jest często nieco większa niż lewa, co wskazuje, że była częściej i mocniej używana. Co więcej, ta praworęczna preferencja wydaje się być głębsza w miarę upływu czasu. Dowody pochodzące z przodków człowieka sprzed półtora miliona lat temu wskazują, że mniejszy odsetek tej populacji było zdecydowanie praworęcznych. Natomiast dowody sprzed sześciuset tysięcy lat już wskazują wyraźne preferencje prawej ręki. Po drugie, preferencja praworęczności wydaje się być uniwersalna dla ludzi na całym świecie. Nie ma cywilizacji, plemiona ani grup ludzi, które kiedykolwiek znaleźlibyśmy, które byłoby w większości leworęczne. Do niedawna osoby leworęczne musiały po prostu radzić sobie z życiem w praworęcznym świecie. Bardzo niewiele rzeczy zostało zbudowanych z myślą o osobach leworęcznych.
Weźmy na przykład starożytne działania wojenne. Żołnierz miał tarczę w jednej ręce i miecz lub włócznię w drugiej. Musiałeś trzymać tarczę w lewej ręce, niezależnie od tego, która ręka była dominująca, ponieważ musiałeś być w jednej linii z innymi żołnierzami. Wszyscy musieli ustawić się w jednej linii z mieczami i tarczami w tej samej ręce, bo inaczej formacja by nie zadziałała. Począwszy od dziewiętnastego i dwudziestego wieku, osoby leworęczne musiały po prostu nauczyć używać się nożyczek i innych narzędzi stworzonych dla osób praworęcznych niezgodnie z ich przeznaczeniem. Podobnie większość dzieci była po prostu zmuszona do pisania prawą ręką. Jako osoba leworęczna mogę dodać do tej listy jeszcze wiele innych przedmiotów, o których nie mielibyście pojęcia, że są skonstruowane specjalnie dla praworęcznych, a leworęczni muszą ich używać niezgodnie z przeznaczeniem. Są to klawiatura komputerowa, myszka wyprofilowana w jedną stronę, chochle do nalewania zupy z dzióbkiem po jednej stronie, zegarki mające pokrętła po prawej stronie, kubki i filiżanki z uszkiem mające narysowany jakiś przedmiot, który jest widoczny tylko dla osób pijących nimi prawą ręką. Większość alfabetów, w których piszemy od lewej strony do prawej, zatem osoby piszące lewą ręką zasłaniają sobie i rozmazują to, co właśnie napisały. Na pocieszenie można powiedzieć, że są alfabety, które wspierają pisanie lewą ręką, ponieważ pisze się od prawej strony. Są to alfabety arabski i hebrajski. I setki innych rzeczy. Ogólnie mówiąc, świat jest skonstruowany dla osób praworęcznych. Stosunek osób leworęcznych można podsumować tym, że łacińskie słowo oznaczające lewicę jest złowrogie. Tak jak wszyscy wiemy, ludzie leworęczni są źli. W języku polskim mówimy o lewych interesach, o pójściu na lewiznę, a także o tym, że ktoś ma prawy charakter, czyli jest dobry. Podobnie jest w wielu innych językach. Po niemiecku du hast recht, masz rację. Right po angielsku, czyli prawy, też oznacza rację. Łacińskie słowo dextra, które jest podstawą angielskiego dextrose, słowo oznaczające bycie dobrym, także pochodzi od słowa praworęczny. Biblia mówi o zasiadaniu po prawicy Boga, co jest pozycją lepszą. Skąd więc ta nierównowaga? Pierwszym miejscem, na które należy zwrócić uwagę, jest oczywiście genetyka. Od czasu odkrycia D N A i genów udało nam się uzyskać wgląd w wiele części tego, co czyni nas ludźmi. Problem polega na tym, że nie znaleziono jednoznacznie genu, który mógłby odpowiadać za lewo lub praworęczność. Co więcej, geny, które odpowiadają za leworęczność, nie zachowują się jak normalne geny recesywne lub dominującej. A więc dwoje leworęcznych ludzi ma tylko nieco większe szanse na posiadanie leworęcznych dzieci. Szanse te wynoszą dwadzieścia pięć procent zamiast zwykle dziesięć procent, ale nadal to jest mniejszość. Jeśli istnieje komponent genetyczny leworęczności, musiałoby to być kilka genów współpracujących ze sobą.
Istnieje wiele przypadków bliźniąt jednojajowych, z których jedno jest praworęczne, a drugie leworęczne. Różnice te występują aż w dwudziestu jeden procentach przypadków. Biorąc pod uwagę, że mają te osoby identyczną genetykę, powinno to być niemożliwe, gdyby geny były jedyną przyczyną lewo- lub praworęczności. Tutaj zwrócę uwagę, że istnieje niewielka różnica pomiędzy płciami, jeżeli chodzi o bycie leworęcznym. Mężczyźni są około dwunastu procent leworęczni w porównaniu z kobietami, które są leworęczne w dziesięciu lub mniej procentach. Jest to niewielka, ale jednak różnica i wielokrotnie stwierdzana na badaniach w różnych populacjach. Niektórzy twierdzą, że jeżeli komponent leworęczności nie do końca jest uwarunkowany genetycznie, to jest to może coś, co zostało przekazane pomiędzy wczesnymi ludźmi. Jest to uwarunkowane kulturowo. Jest to również mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że dzieci rozwijają preferencje dotyczące rąk, zanim będą mogły rozpocząć naukę. Gdyby istniał komponent kulturowy, na pewno znaleziono by jakieś plemię lub grupę ludzi, która byłaby w większości leworęczna, a tak się nigdy nie stało. Najpopularniejszą obecnie teorią wyjaśniającą leworęczność jest to, że jest ona spowodowana pracą mózgu. Nasze mózgi wydają się symetryczne, ale zachowują się asymetrycznie. W okresie od dwóch milionów lat do sześciuset tysięcy lat temu rozwinął się język. Zarówno język, jak i zdolności motoryczne są kontrolowane w lewej półkuli mózgu. Lewa strona mózgu kontroluje prawą stronę ciała i odwrotnie. Ponieważ ta część mózgu ma do czynienia z umiejętnościami motorycznymi, być może po prostu łatwiej jest naszemu mózgowi preferować prawą rękę, ponieważ ta właśnie jest kontrolowana z tej strony mózgu. Szympansy są jednym z gatunków najbliższych człowiekowi. Zwykle nie preferują one ani jednej, ani drugiej strony ciała. Kiedy jednak chodzą w pozycji wyprostowanej, mogą wykazywać preferencje, a stroną, którą wybierają, jest jednak równomiernie rozłożona pomiędzy osobniki w danym stadzie. Żaden gatunek małp nie wykazuje preferencji dotyczących używania bardziej jednej ręki lub drugiej. Jedna z teorii głosi, że mózg może rozwinąć preferencje w łonie matki z powodu pewnego rodzaju stresu, dlatego raz na pięć identycznych bliźniąt jedna para posługuje się dwiema różnymi rękami. Tak więc, biorąc pod uwagę współczesną wiedzę, tak naprawdę nie wyjaśniono, dlaczego niektórzy ludzie są praworęczni, a niektórzy leworęczni. Bycie leworęcznym to trochę mieszany worek. Jest kilka minusów. Najbardziej oczywiste jest to, że prawie wszystko na świecie jest przeznaczone dla praworęcznych. Wszystko, od urządzeń kuchennych, narzędzi, instrumentów muzycznych jest przeznaczone dla praworęcznych. Co więcej, osoby leworęczne mają wyższe wskaźniki niektórych zaburzeń, w tym dysleksji i schizofrenii. Mają również wyższe wskaźniki autyzmu, depresji, choroby afektywnej dwubiegunowej. Cierpią również na wyższe wskaźniki raka piersi, chorób serca i złamań kości, które pozornie nie mają nic wspólnego z leworęcznością.
Jest też druga strona medalu. Osoby leworęczne mają tendencję do osiągania lepszych wyników intelektualnych. Średnio uzyskują o jeden punkt wyżej w testach I Q. Są również znacznie nadreprezentowani w profesjonalnych orkiestrach, w Stowarzyszeniu Mensa i w programach stypendialnych dla uzdolnionych uczniów. Osoby leworęczne osiągają także średnio wyższe wyniki w testach maturalnych. Było ośmiu leworęcznych prezydentów U S A, co jest dwukrotnie wyższym wskaźnikiem niż można by oczekiwać na podstawie rozkładu statystycznego. Leworęczni sportowcy również osiągają lepsze wyniki niż ich praworęczni odpowiednicy. Uważa się, że wynika to często z faktu, że ludzie nie są przyzwyczajeni do walki z leworęcznymi przeciwnikami. Na przykład leworęczni bokserzy dobrze sobie radzą, podobnie jak leworęczni tenisiści. Martina Navratilova, Rafael Nadal, John McEnroe, Rod Laver, Monica Seles i Jimmy Connors byli leworęczni. Podsumowując, tak naprawdę nie wiadomo, dlaczego niektórzy ludzie są leworęczni, a niektórzy praworęczni. Ma to na pewno związek częściowo z genami, ponieważ ludzie leworęczni mają większe szanse na posiadanie leworęcznego potomka, ale także z kulturą, ponieważ w kulturach, w których negowane i stygmatyzowane jest, y, używanie lewej ręki, udział ludzi leworęcznych w populacji jest znacznie mniejszy niż w innych miejscach. Przykładowo w bardzo liberalnym kraju, jakim jest Holandia, istnieje najwyższy udział na świecie osób leworęcznych, który dochodzi do trzynastu i dwóch dziesiątych procenta. Następne są Stany Zjednoczone trzynaście procent oraz Belgia. Jeszcze tylko w Kanadzie i Belgii jest poniżej dwunastu procent, a na drugim końcu skali leży Korea Południowa, w której jest zaledwie dwa procent ludności leworęcznej, Meksyk dwa i pół procent, Chiny trzy i pół procent i Japonia oraz Tajwan około pięć procent, a także w Indiach, w których leworęcznych jest zaledwie pięć i dwie dziesiąte procenta osób. Niezależnie od tego, dlaczego tak się dzieje, warto mieć oko na leworęczne osoby, wszystkie, które znasz. Słyszałem, że wszystkie są podejrzane.